Ty, widzisz to?
Infiniti marka raczkująca dopiero w Polsce.
Widziałeś to kiedyś?
Nie.
Ale pięćset newtów.
No, pięćset newtów robi swoje.
Cztery łapy pędzone.
A ile pali?
Dużo. Jeszcze więcej.
A zbiornik ma chyba duży.
siedemdziesiąt litrów. Ale strasznie oszukuje.
Metrów chyba. Starczy chyba na tysiąc kilometrów. Ale modelem Q pięćdziesiąt zamierza rozszerzyć swój segment. Testowaliśmy już wersję w dieslu, tym razem mamy przyjemność pojeździć hybrydą, która ma trzysta sześćdziesiąt cztery konie, pięć sekund do setki. Robi ogromne wrażenie, jeżeli chodzi o przyspieszenie i właściwości jezdne. Ciężko się z nim rozstawać. W zasadzie bardzo go <laughs> pokochałem i nie chcę się z nim rozstawać. Jest to piękny samochód. Kosztuje dwieście pięćdziesiąt tysięcy. Jak miałbym te dwieście pięćdziesiąt tysięcy przeznaczyć na samochód, na pewno kupiłbym taką hybrydę, a nie
Jadę, poszło? To ja bym chciał powiedzieć tyle, że jest to taki duży sedan, mocno, y, mocno salonowy. I ma napęd na cztery koła, podobno napęd na, na wszystkie zmysły, ale jest dostępna wersja y, z napędem na tył i polecam ją, bo ten się nie nadaje do sportowej jazdy.
Najprostszy sposób, w jaki można pokazać to spalanie
Eco driving. Dynamicznie należy rozpędzić się do prędkości stu na godzinę i utrzymywać tę prędkość.
Tylko nie w mieście.
W mieście do pięćdziesięciu
Hybrydka.
kilometrów.
w kilometrach,
Mamy przejechane dwieście kilometrów na silniku elektrycznym. Ponad dwieście.
co mniej więcej oznacza tyle, że przy ekodrivingu jest to jakaś jedna piąta, czyli na pełnym baku za czterysta złotych oszczędzamy w granicach osiemdziesięciu złotych. I to jest spora oszczędność. Za hybrydę musimy zapłacić jakieś siedemdziesiąt tysięcy więcej w porównaniu do diesla, którym jeździliśmy miesiąc temu. E, ale,
Cena Mercedesa C-klasy z silnikiem diesla.
ale tak naprawdę C-klasa ze stu siedemdziesięciokonnym dieslem y, kosztuje tyle samo, co Q pięćdziesiąt w hybrydzie, a mamy dwa razy więcej mocy, to po pierwsze. Po drugie mamy lepsze zawieszenie, po trzecie mamy na-, pew-, pewny i dobrze zaprojektowany napęd na cztery koła, który naprawdę sobie radzi. E, poza tym jest niebanalna stylistyka. Pierwszy raz włączyłem tryb sport po pięciuset kilometrach, przejechałem trzy zakręty i powiem szczerze, że zaraz do nich wracamy.
Jak ja zauważyłem podczas jazdy, tryb Eco i tryb Standard tak naprawdę niewiele się różnią. Wydaje mi się, że jeżeli włączymy tryb Eco, bardziej mamy do czynienia, z, bardziej działa nasza psychika i wydaje nam się, że jedziemy oszczędniej, a komputer pokazuje praktycznie identyczne spalanie.
Zgadzam się.
Wnętrze jest takie samo jak w dieslu.
Takie samo jak w dieslu, no nie ma co więcej mówić o nim. Jest ładne, no przyjemne. Dobrze się siedzi.
Tak, przetestujemy dla Was jeszcze...
Zepsuło nam się coś w nim?
Yy, chyba nie. I nawet yy, z racji tego, że na początku, jak jeździliśmy dieslem, byliśmy yy, strasznie zniesmaczeni systemem, który jest dość, nieładnie mówiąc, zamulony.
Ale
Ale w momencie, kiedy przyzwyczaimy się do niego i weźmiemy na niego poprawkę, działa całkiem przyzwoicie.
dobrze. Nawet dowiedziałem się, co znaczy w ustawieniach opcja starcie pozostałości. Dowiedziałem się z, od... E, ładne Porsche przejechało. E, starcie pozostałości jest to funkcja, która e, dodaje jakby dodatkowe, dodatkowy obrót dodatkowy obrót wycieraczek po tym, jak już zakończą swoją pracę, po to, żeby przetrzeć.
Merka. Nie machaj tymi rękoma.
I to się nazywa starcie pozostałości.
E, I naprawdę trzeba było się, trzeba było to przeczytać, żeby wywnioskować
Ciekawa funkcja. Trzeba było, nie, trzeba było wziąć, włoży, włączyć wersję angielską systemu, przeczytać po angielsku i przetłumaczyć sobie z angielskiego na polski.
i przetłumaczyć na polski i wtedy byłoby najprościej to rozczytać.
No tak. Przełączać.
I ja chciałem powiedzieć o tych manetkach jedną rzecz, że te manetki są y, jak w prawdziwym sportowym samochodzie.
Dlaczego są tak upierdzielone progi? Dlatego, że ciężko wysiada się z tylnej kanapy, bo samochód jest bardzo niski i kanapa również jest bardzo nisko. A ma, pozycję mamy taką bardziej leżącą niż siedzącą w pionie.
To już sześć lat, odkąd oficjalnie z kupna nowego Infiniti w polskim salonie może cieszyć się każdy Kowalski czy Nowak. Czemu tak rzadko zatem spotykamy je na naszych drogach? Toyota ma Lexusa, Honda Acurę, a Nissan to właśnie Infiniti. Wszystkim wydaje się, że to jedno i to samo. Otóż w przypadku Infiniti wcale tak nie jest. F jeden to największy prestiż, a Infiniti wraz z Red Bull Racing dzielnie walczą i wygrywają w tej serii wyścigów od wielu lat. Dlatego do stworzenia najnowszego przełomowego modelu, który odmieni losy Infiniti, jako jedyne zatrudniło Sebastiana Vettela, czterokrotnego mistrza Formuły pierwszej. Na stanowisku dyrektora do spraw osiągów jego uwaga skupiona została przede wszystkim na poprawie odczucia prowadzenia auta, gdyż zastosowano tu innowacyjne rozwiązanie Drive-by-Wire Steering System, stosowane dotychczas w odrzutowcach. Japońska myśl technologiczna oraz design wsparte europejskim doświadczeniem – idealna recepta na sukces. Tak powstało wyjątkowe Q pięćdziesiąt. Prezentowany model hybrydowy to dopiero początek sportowych aspiracji marki. Czekamy z niecierpliwością na odmianę Eau Rouge, która wyposażona w silnik z G T R R trzydzieści pięć będzie bezkompromisowym konkurentem takich serii jak B M W M-Power, Mercedes A M G czy Audi R S.
Japończycy bardzo mocno uderzają teraz w rynek europejski i myślę, że będą wyprzedzać konserwatywnych Niemców. Ten samochód jest wyjątkowy i nie ma drugiego takiego sedana dostępnego na rynku, który w lusterku powoduje takie mocne bicie serca.